Witam serdecznie. Rutus Versa w terenie. Czyli tak, program jest nieważny. Pole, park. Połączymy pierwsze ze słuchawkami, a jeszcze jedno, gdzieś tam kiedyś słyszałem na filmach, że nie ma regulacji na czułości na zewnątrz. Nie, jest, tak jak zawsze w Rutusie było. Z tym, że tak, w Atrexie mieliśmy tutaj wyciszanie, powrót głośności jest tak samo, a że mieliśmy z tyłu spust, teraz ten spust, pinpointer mamy tu, tu mamy wejście, wyjście i pinpointer. A czułość, tak jak przedtem przyciskaliśmy raz środkowym, to teraz przyciskamy tutaj z boku i mamy od razu ustawianie czułości. Także tu się nic nie zmieniło. Później tak jak była, następny raz przyciskaliśmy środkowym, teraz mamy z boku, mamy dyskryminację, także wszystko jest jak było. No, ktoś ma słuchawki, chce iść na dwór, pochodzić ze słuchawkami. Trzymamy ten przycisk i mamy słuchawki. Wchodzimy w słuchawki, włączamy je i teraz należy wejść w słuchawki, ustawić kanał. I pierwszy, drugi. I już nam działają słuchawki. Także słyszymy już w słuchawkach. Jeszcze raz. I głośność. Trzymamy, pokazały się słuchawki. Włączamy słuchawki i pojawia nam się kreska. Wychodzimy.
Wchodzimy w słuchawki, ustalamy kanał pierwszy i wszystko działa. Także staramy się chodzić na programach fabrycznych na początek. Dual, Park. Może być i pole. Nie ma problemu. Najważniejsze pochodzić, osłuchać się z wykrywaczem. Jeśli będzie śmietnik w terenie, no to wtedy program park do terenu bardziej zaśmieconego. A że to będzie na polu, nic nie przeszkadza. Tu mamy nazwy, mamy opisy w instrukcji, który program do czego służy. Także pozdrawiam serdecznie z Bawarii.